Cześć, nazywam się Maciek Sieradzky, dzisiaj jestem w Galerii Krakowskiej i będę szukał ludzi przyłapanych na modzie, także trzymajcie kciuki, idę szukać fajnych stylizacji. Do zobaczenia niebawem. Jest akcja Galerii Krakowskiej Przyłapani na modzie. Ja jestem Maciek Sieradzky.
A, bardzo miło, już poznaję teraz.
Bardzo miło. I dzisiaj szukam fajnie, fajnie ubranych ludzi w Krakowie w ramach tej akcji. To co pani dzisiaj ma na sobie? Tak z ciekawości. I do mikrofonu.
Mam na sobie buty Ryłko, to na pewno.
Aha, a góra?
Pamiętam.
A góra?
Góra to jest Warmia, ale pewnie jakaś bardzo, bardzo stara kolekcja.
Okej, czyli ogólnie...
Szaliczek, nie pamiętam niestety marki, ale jest kupiony na Dawandzie gdzieś przez polskiego projektanta zrobiony, także bardzo, bardzo fajne i bardzo sobie cenię, super wykończenie.
Ja jestem Maciek.
Katarzyna.
Kacper.
Okej, zaczepiłem was, bo wyglądacie inaczej, naprawdę, wyróżniacie się, także
No po prostu czarno-biało.
opowiedzcie o sobie, dobra? Z Krakowa jesteście?
Tak.
No, mieszkałem w Krakowie.
Jesteśmy duetem modowym.
No.
Tak?
Znaczy
Tak.
Projektujecie?
nie bawimy się bardziej te klimaty.
Nie, bawimy się bardziej. Stroimy się i
<laughs> Stroimy się, tak.
Aha.
Znaczy nie, no ten sam styl, także ogólnie jak mamy coś do ubrania, to zazwyczaj sobie pożyczamy. <laughs>
wymieniamy się dresami.
Nawzajem sobie, tak? Pożyczać?
Tak.
Okej. Opowiesz o swojej stylizacji dzisiejszej?
Moja dzisiejsza stylizacja jest taka bardziej na chillu, w sensie ja dresiki i te sprawy. Taki bardziej streetwear, black and white, jak najbardziej. Mam na sobie dresy z kropa, najeczki i kurtę z pula właśnie. Także tak to wygląda.
A ty?
Ja też oczywiście dres, żeby pasować, ale dołączam do niego płaszcz z lumpeksa. Także
A na plecach co macie? Wory.
tak mamy
Wory. Spoko.
pasujące.
Ale biżuteria też robi dużo u was.
To jest moja prywatna, sam wykonałem.
Nie zamieniliście się tym razem. Nie.
Nie, bo jak nie.
Jakoś nie. A może następnym razem.
Cześć dziewczyny.
Cześć.
Maciek jestem.
Agnieszka. Agnieszka.
Maciek?
Martyna.
Cześć. Przyłapałem was, bo przyłapuję ludzi na modzie dzisiaj w Galerii Krakowskiej. Także zwróciłyście uwagę na siebie. Chciałem się spytać, skąd w ogóle pomysł, wiesz, na odważny kolor dosyć.
Bo jest jesień. Na razie świeci słońce, więc
Jest szaro, buro i ponuro, każdy na czarno.
ładnie. A że ostatnio udało mi się upolować na ciuchach taki super płaszcz, to postanowiłam go.
Na ciuchach? Wow. A ile dałaś?
Coś koło 30 zł.
Nieźle, dobra cena.
Też bym kupił. Ale bym chyba nie założył, tak.
No właśnie.
Znaczy właśnie, ja jestem właśnie dzisiaj ten szarobury i ponury jeszcze.
Mogę ci pożyczyć.
Pożyczysz?
Tak.
Okej, to się zgadamy zaraz i chętnie założę. A skąd pomysł? Cała jesteś w sumie odważna. Głowa, dół.
Ja uwielbiam kolory, uwielbiam kolory i tym bardziej właśnie tak jak Agnieszka mówi, jest jesień, to tym bardziej wolę się ubierać na kolorowo, żeby właśnie nie było szaro i ponuro.
A co studujecie w ogóle?
Ja studiuję filologię polską i public relations.
A ja teatrologię.
Wow, wow.
Oprócz tego pracujemy, także nie nudzimy się w życiu.
Ja jestem wiecznym studentem. Cześć, Maciek jestem, a ty?
Tak, kojarzę Kuba.
Kuba. Zaczepiłem cię, bo jestem dzisiaj w Galerii Krakowskiej.
Tak.
Przyłapuję ludzi na modzie. Fajnie wyglądających, przykuwających wzrok swoim wyglądem. Opowiedz, skąd pomysł na stylizację?
W związku z tym, że mam listopad, jest brzydko, szaro, stwierdziłem, że ja będę jasny.
W jakiej branży pracujesz? Działasz?
Jestem studentem, studiuję gospodarowanie nieruchomościami i bezpieczeństwo narodowe.
W życiu bym nie wpadł, patrząc na ciebie, <laughs> ale fajnie, naprawdę. Dzień dobry, mogę zająć chwilę?
Dzień dobry.
Dzień dobry, Maciek Sieradzky, bardzo miło.
Monika, bardzo mi miło, jestem fanką.
Miło słyszeć. Jestem w galerii dzisiaj krakowskiej, szukam fajnie ubranych ludzi i pani zwróciła moją uwagę.
Tak?
Także chciałem wypytać, skąd pomysł na stylizację, gdzie się pani lubi ubierać.
Wow. Jestem zawstydzona, ponieważ takie spotkanie. Płaszcz odziedziczony po siostrze, także uwielbiam jej styl i zawsze wszystkie okazy, którymi ona już jest znudzona, przejmuję na siebie.
Starsza siostra, tak?
Młodsza.
Młodsza.
Tak.
A, ja mam starszą i też chodziłem w wieciuchach.
Ale mamy podobne rozmiary, dlatego tutaj wszystko możemy się jakoś dograć.
Wszystko, co dobre, szybko się kończy. Tak jest też z moim udziałem w akcji Przyłapani na modzie w Krakowie, w Galerii Krakowskiej. Wybrałem parę osób, które zwracały moją uwagę swoim ubiorem. Mam dwóch faworytów, zobaczymy, kto wygra. Jedna dziewczyna, jeden chłopak. A was zapraszam do śledzenia strony przyłapaninamodzie.pl. Co czwartek wbijajcie do Galerii Krakowskiej. Do zobaczenia w Krakowie.